Jak zlikwidować domek drewniany pod Jerzewem?
Przeze mnie, a przeze mnie, a przeze mnie.
Proszę nam powiedzieć, o co tu chodzi? O niebo!
Jest krzyż! Gdzie jest krzyż? Gdzie jest krzyż?
E, dlatego możemy e, e, no, przypuszczać, że oni są zwykłymi złodziejami.
Uwielbiam w zimie delektować się smakami lata. Na przykład
Mordercze pająki.
w occie czy...
Kto to wszystko zje?
A, znam takiego.
Marcin Prokop! Urzesz!
Co jest? Masz coś?
Kurwa, ja ci dam
Magiczną serwetkę.
Ukończyłem.
Paola kompot domowy.
Spierdalaj z tym.
To samo powtarzam Stasieńce. To samo.
Otóż koń Kisiel! Przez całą randkę puszczał
Inny kisiel.
I jak to się skończyło? Przekleństwami.
Koń Kisiel! Pinał się smutny na giewont.
Który chce wasze dusze.
Ja. O matko!
Kisiel!
Zmienił miejsce zamieszkania. Jest w niebie teraz. I stamtąd patrzy.